Czy wiesz, jak bardzo Twój sposób myślenia wpływa na odczuwanie stresu? Bardzo często to, w jaki sposób my myślimy, jak my postrzegamy pewną sytuację i zaczynamy w jakiś sposób o niej myśleć, wpływa na to, jak my reagujemy i jak my się zachowujemy. Ja nazywam się Małgorzata Niski, jestem trenerką Future Skills i zajmuję się szkoleniami z zarządzania sobą w czasie, radzenia sobie ze stresem, komunikacji interpersonalnej, asertywności, kierowania zespołami i jeszcze kilka innych obszarów. Zachęcam do kontaktu z firmą i zapoznania się z naszą ofertą szkoleń. Jest taki model ABCD, który pokazuje, że są zdarzenia aktywujące nas, są zdarzenia, które są wywołane jakimś naszym spostrzeżeniem tej sytuacji. Mamy jakieś zdarzenie i my w oparciu o to zdarzenie zaczynamy myśleć w jakiś sposób o tej sytuacji. Nadajemy jakieś przekonanie tej sytuacji, mamy o niej jakieś przekonanie. Czyli może być tak, że ktoś na przykład zaobserwował, czy bierze udział, nie wiem, w jakiejś kolizji drogowej, w jakimś zdarzeniu takim samochodowym i będąc uczestnikiem tej kolizji, jedna osoba, nie wiem, może wyskoczyć z auta i zacząć krzyczeć, biegać dookoła, poddać się tej sytuacji, bo na przykład pomyślała, to nowy samochód, tak? I teraz co ja z tym zrobię? Albo pożyczyłam od kogoś ten samochód i to już jest na przykład dramat. A na przykład druga osoba, nie wiem, będąca uczestnikiem tego samego zdarzenia, może pomyśleć, kurczę, dobrze, że nic nam się nie stało, tak? I poczuje spokój w związku z tym, że nic nikomu się nie wydarzyło, tak? I teraz każda taka sytuacja, każde zdarzenie aktywujące może być w różny sposób postrzegane przez osoby uczestniczące w tym zdarzeniu, ale też my właśnie świadomie możemy tym zarządzać i świadomie możemy regulować to, co się dzieje. Dlatego, że jeżeli następuje ten moment właśnie tego mojego przekonania, moich myśli na temat tej sytuacji, to teraz w zależności od tego właśnie, co ja sobie pomyślałam o tej sytuacji, jak ja ją postrzegam, tak takie emocje pojawią się we mnie, jak właśnie z tym przykładem w tym samochodzie. Pojawiły się konkretne emocje i konkretne zachowanie, czyli to moje działanie wynikające z tego, co sobie pomyślałam o tej sytuacji. Bo osoba, która myśli super, że nikomu nic się nie stało, Nie wybiegnie z samochodu, nie będzie krzyczeć, tylko będzie prawdopodobnie siedziała, spokojnie czekała, nie wiem, być może na policję albo na jakieś inne jeszcze osoby, które będą załatwiały sprawę tej kolizji. A osoba, która skupia się na czymś innym i postrzega tę sytuację w inny sposób, to w jaki sposób ona ją postrzega, wpłynie na jej emocje, na to, że jest wściekła, że jest sfrustrowana, jakby cokolwiek, jakiekolwiek emocje się pojawiają, to to wpłynie na to, jakie ona działania podejmie. Może właśnie krzyczeć, może biegać dookoła tego samochodu. To wszystko będzie wynikiem tego, jak została przez nią jest postrzegana ta sytuacja. To zdarzenie aktywujące jest jednakowe na przykład dla kilku osób, ale każda z osób może zupełnie inaczej pomyśleć o tej sytuacji, mieć inne emocje i inaczej się zachować. I my możemy podjąć taką decyzję często i najczęściej myślę, że to jest kwestia tego, jeżeli wiemy, że my możemy zarządzić tym, to możemy zarządzić tymi naszymi myślami. Możemy sterować tym i zadziałać w taki sposób, żeby tego stresu dla nas było mniej, bo my mamy wpływ na to, w jaki sposób my myślimy i w jaki sposób postrzegamy daną sytuację. I przy tym modelu ABCD, czyli mamy A zdarzenie aktywujące, B przekonania, Twoje myśli, C emocje, Twoje uczucia i D zachowanie fizyczne, Twoje działanie. Mamy też do tego modelu, kiedy już na przykład mówimy o tym, żeby tymi myślami, tym postrzeganiem tych sytuacji zarządzać, mamy takie 5 pytań zdrowego myślenia. I warto sobie zadać takie pytania, może jedno z tych pytań, może wszystkie, ale kiedy chcemy zarządzać naszymi myślami, to jeżeli pojawia się jakaś sytuacja i my nadajemy jej jakieś właśnie nasze przekonanie, jeżeli my mamy swoje postrzeganie tej sytuacji, to można sobie zadać takie pytanie. Po pierwsze, czy to przekonanie, które mam o tej sytuacji, jest oparte na faktach? W tym punkcie już bardzo często możemy zobaczyć, że nie do końca jest to oparte na faktach. Że przekonanie, które mamy na temat, nie wiem, jakiejś osoby, jakiegoś człowieka, jakiegoś zdarzenia, jest właśnie wynikiem tego, co się zadziało w mojej głowie, a nie wynikiem tego, że to jest fakt. Kolejne pytanie, żeby nas trochę przywrócić do takiej równowagi i zmienić sposób myślenia, to czy to przekonanie chroni moje życie i zdrowie? Kolejne pytanie, które możemy sobie zadać, chcąc zmienić ten sposób myślenia, czy to przekonanie pozwala mi osiągać bliższe i dalsze cele?
Kolejne pytanie, czy to przekonanie pozwala mi rozwiązywać konflikty lub ich unikać? I ostatnie z tych 5 pytań, czy to przekonanie pozwala mi się czuć tak, jak chciałbym, chciałabym się czuć? I tutaj bardzo często też przy tym ostatnim pytaniu okazuje się, że pod wpływem tego, co myślimy, nie czujemy się tak, jakbyśmy chcieli się czuć, dlatego że my bardzo często nakręcamy się, tworzymy w swojej głowie wizję tego, co wydarzy się złego, jakby kręcimy czarne scenariusze, a one nie mają tak naprawdę nic wspólnego z rzeczywistością i najczęściej nic takiego się nie wydarza, ale my już te nasze emocje poruszyliśmy. My już będziemy niespokojni, bo pozwoliliśmy na to, żeby ten film, który się zaczął kręcić w naszej głowie, zawładnął tymi naszymi emocjami i zdeterminował te nasze działania. Jest taki fajny cytat, który bardzo lubię, przypisywany Markowi Twainowi, który mówi: przeszedłem w życiu straszne rzeczy, przy czym niektóre z nich wydarzyły się naprawdę. No i tutaj myślę, że warto to przemyśleć, bo w swoim odczuciu my mogliśmy przejść straszne rzeczy, a nie zawsze faktycznie w tym prawdziwym, realnym życiu tak było. Mógł to być wynik naszego sposobu myślenia. Więc zachęcam do tego, żeby zarządzać tymi myślami, bo te myśli mogą w bardzo dużym stopniu wpłynąć na ilość stresu, którą my odczuwamy. Bardzo serdecznie dziękuję.